Siemanko, jestem Kapix, witam was w drugim odcinku Star Wars Jedi Knight Jedi Outcast. W ostatnim odcinku odkryliśmy zielony kod i niebieski. Pozabijaliśmy tam paru szturmowców, więc teraz wyruszamy na poszukiwanie kolejnych kodów. Przez te drzwi. No, nic nie ma. Ale jest amunicja. To jest ważne. Ej, coś jest? Kurde. Jaki lol. Coś naciśniemy. To coś zabijemy. Okej. Tutaj coś jest. To jest. Biotech, którego na razie nie potrzebuję, bo już mam trochę ich. Dokładnie 5. Dobra, tutaj ono jest. To my się wracamy. Idziemy do tamtego czerwonego pola. Właśnie tam, o, tam mi się wydaje, że będzie czerwony kod. Musimy to zniszczyć, bo inaczej będziemy strzelać i... Wow. Coś mi się z myszką stało, okej. Ale było fajnie. Okej. I bum. Bierzemy. E. I idziemy. Tutaj. Okej, zabity. Dobra, tu idziemy. Dawaj. Boom, headshot. Boom, headshot. Headshot. Dobra. Tutaj dezaktywowaliśmy osłonkę, która jest tutaj. Radzę teraz sobie wziąć detonator termiczny. Zaraz zobaczycie dlaczego. O, tutaj możemy wpisywać już kody teraz. Tylko jeszcze nie mamy czerwonego.
I patrzcie. Dobra. Dawaj go prądem. Yeah. Prądzik się zawsze przydaje. Tylko że w późniejszych częściach gry już nie będziemy go mieli. To jest nawet smutna wiadomość. Okej. Schodzimy. Idziemy tutaj. Mam nadzieję. Tak, tutaj. Buu! Tylko jeden? Okej. Słuchamy.
We'll send the message immediately.
Dobra. Jakieś te... Buu. A ty niedobry. Kiedy ja czegoś słuchałem, to ty mnie atakowałeś, ty. Jeszcze jedno.
Convey my dissatisfaction with Commander Stephen on his performance. Inform him that he has been removed from command and will be reassigned. That is all.
Uki. Dobra, to już nie będę słuchać. Albo dobra, może coś się tam nie wypali. Nie włącz. Aha, okej. Super się wszystko dowiedziałem się. Naprawdę.
Please proceed with your transmission, Admiral Fayar.
Okej. To wszystko, co się mogliśmy dowiedzieć od tego robocika, który... No dobra. Nie uciekaj, gościu. Okej. Biotech. Antybiotyk, super. Okej. Szybko sobie doładuję armorki i nie potrzeba tego. I boom, yeah! Jest, nie żyje. Tutaj się tak o zrobimy. Okej. Teraz idziemy. Yep. Uuu, most wybucha. Pewnie. Tak, wybucha. A spadek FPS-ów. Aż do 30. A było 91. O, już powróciło. Szybko FPS-y wracają.
Just another day at work, Jan.
Uki.
Co to było? Czy coś takiego zrobiłem? Coś takiego fajnego. Nie, to była broń. Dobra, nieważne już. To były robociki, z którymi jeszcze nieraz się spotkamy. No. Boże. Dziadzia. Haha. Jest. O, granaciki. Subcia. Czy mi się wydawało, czy ktoś do mnie coś mówił? Taki hej. Ale fajnie, myślałem, że to są szyby. Haha. Dobra. Kurde! Kurczę. Ja nie zapisałem. O Boże. No dobra, to przejdziemy jeszcze raz, ja to najwyżej przyspieszę. Tutaj nie chcę. Tutaj nie chcę. Wczytamy sobie. No dobra. Teraz to na szybko przejdziemy. Dobra, to już nie będę przyspieszać już. Spadaj. Spadaj. Siemanko. Idziemy, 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 idziemy. Idziemy, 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 idziemy. Idziemy, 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 idziemy. Idziemy, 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 idziemy. Idziemy, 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 idziemy. Idziemy, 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 idziemy. Idziemy, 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 idziemy. Szybko idziemy. Szybciuteńko sobie zapiszę. Szybciuteńko idziemy, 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 szybciuteńko. Nie wiem, jak nie mogłem zauważyć wtedy tamtej dziury.
Szybciuteńko, szybciuteńko, szybciuteńko idziemy. Idziemy. Idziemy, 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 idziemy. Idziemy, idziemy. O. Idziemy szybciutko. Szybciutko, szybciutko. Idziemy szybciutko. Szybciutko, szybciutko. Idziemy najszybciej, jak tylko możemy, żeby was nie znudzić. Już następnym razem nie będę tam iść. Na pewno. To już jest pewne. Znaczy tak w banku.
What was that?
Zapiszę.
Just another day at work, Jan.
Ła! Jak? Jak? Dobra. Uch, nawet mnie zraniło. Dobra. No dawaj. Dawaj tutaj. Wnieś mnie. Dawaj. Rozwal to. Okej. Użyję biotecha. A nie da się rozwalić, szkoda. A, czyli to jednak nie było. Okej. Trudno, powoli już dadam, powoli dadam, powoli dadam, powoli dadam, powoli dadam. Dobra, ale to nie koniec, bo tak robiłem w poprzednim odcinku. Pod koniec, ale teraz tak nie robię. Czyli to nie jest koniec. To nie jest koniec. Jeszcze nie.
Jest! Czerwony kod! Zapiszę. Czerwony kod.
Found the last code.
Tak. Znaleźliśmy ostatni kod. Kurde, tylko teraz mało osłon. Jest. Już mam dużo. Przecież znów mógł być mało. Już mam dużo. Uuu, to trzymam tylko? Wow, dziwne. Chyba mi się wydaje, że zaraz skończymy ten straszny Kejim Post. Tak się ta mapa nazywa. Tak, to już jest koniec. Jej, jej. Wprowadź czerwony kod, wprowadź zielony kod i wprowadź niebieski kod. Niebieski wygląda tak, to okej, dajemy. Pyk. Czekaj. Okej. Aha, okej, już rozumiem. Tak, jest. Pierwszy kod. Yeah, pierwsze zadanie wykonane. Też czerwony, który wygląda tak. Tak, tak. Tak. A tak. I są drzwi do następnego poziomu. Przyglądajcie się im. I zielony. Tak, nie, tak, tak i tak, i wreszcie koniec i możemy już iść. Idziemy do...
Jen, prep the ship for takeoff. I just want to check out one last area.
Tak, idziemy tam. Idziemy. Albo może... Łobo, combo! Okej, to był mały żarcik. Wczytamy sobie. No dobra, to jest już koniec pierwszego poziomu Star Wars. Już nie muszę powtarzać. To. Ja się z wami żegnam. Dzięki, cześć. Cicho drzwi. Dzięki, cześć i Kyle się żegna. I ja też. No Kyle, zrób fikołka. Ale fikołka zrobił? To się nagrywa? Dobra, to cześć.